Witam wszystkich bardzo serdecznie już w trzecim, ostatnim odcinku tej modyfikacji. Już się doinformowałem, co trzeba zrobić, żeby zakończyć tą giereczkę, naszą piękną przygodę. Powiem wam szczerze, jeszcze sobie tylko zerknę tutaj, tak sobie zrobię, pyk, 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 wszystko wiadome w mordejerze, superancko. Powiem wam szczerze, że to będzie przejebane. Naprawdę, przejście dalej yy, nie jest ciężkie. Ja po prostu źle to zrobiłem, bo rzeczywiście tę miksturę trzeba było wypić. O, i teraz tu widzicie, samoistnie po prostu po wypiciu mikstury powinna się odpalić nam taka o modyfikacja. Żeśmy sobie kamyczkiem pizgnęli na bok. Przejście. Kurwa mać, no. Nurkuj, panie, nurkuj, nurkuj! No. Przejście dalej nie ma takiej tragedii, w sumie będzie ok. Eee, ale doinformowałem się z YouTube'a, jak to wygląda na samym końcu. No to na samym końcu będziemy musieli pokonać bossa, który jest kurwa dziwny. Powiem szczerze. Nie ogarniam, o co z nim w ogóle chodzi, na dobrą sprawę. Aha, jeszcze sobie, no właśnie, uruchomimy sobie coś takiego. O, o tam coś leżało, halo. Hej, ho, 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 hej, oddawaj, kurwa, oddawaj. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Bang, bang, bang. Ej! Co jest, kurwa? Ty. Normalnie, niewidzialna ściana, dwie paprotki, jedno drzewo, kurwa. Moc silniejsza niż kurwa Gandalfa. You shall not pass. No dobra, zróbmy tak. Pyk, pyk. Pyk, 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 pyk. Wszystko sobie pyk, pyk zrobimy. Tu oczywiście taka formalność można... A kurde, jakie te dźwięki tego wodo... Gdzie to jest? Za ścianą? Ścianą chyba. Dobra. A po co mamy to podnosić? Nie wiem, nie wiem. A, to ktoś to wymyślił, ktoś to zaplanował, ktoś to narysował. Nieważne. Nieważne. Rozegramy, rozegramy to tak, jak Pan Jezus powiedział. Czyli prawidłowo. Ale w jednym momencie niestety ta modyfikacja... Zobaczymy, bo ja oczywiście po raz kolejny oglądałem filmik tam sprzed jakiegoś czasu, lat, milenium czy tysiąca kilometrów kwadratowo-sześciennych.
Nie wiem, nie wiem, nie wiadomo, nie sprawdzałem, nie wiem dokładnie, ale chodzi mi po prostu o to, że e, tak samo jak w poprzednim odcinku już tam e, powiedziałem szybciej, że będzie, tak, będzie taki kawałek mapy, który będzie zbugowany, no i tam nasze próby przejścia będą nieudane, bo człowiek gdzieś tam będzie się zwalał na głupi łeb i w ogóle to nie będzie działało, no to wyszło ostatnio, że, że to działało. Tak jak, tak jak po prostu osoba, którą oglądałem... Co to jest? Przyda się, na pewno, kurwa. E, tak jak osoba, którą po prostu oglądałem z tam z okresu kilku lat wstecz, e, grała w tą modyfikację, no i po prostu te błędy e, miała. To tak, e, no my żeśmy tego błędu nie mieli w poprzednim odcinku i się sam nawet dziwiłem, że o, działa tu, to. To było, e, to było, coś jest, e? To było z tym, że żeśmy po łańcuchach skakali, no i tam mogliśmy wpaść po prostu pod tekstury, pod tekstury podłogi. Nam się nie udało zrobić tego wyczynu, nie trzeba było używać konsoli, żeby się uratować. Yy, gitara. O, i właśnie jesteśmy w tym miejscu. Robimy sobie sejwika. Mianowicie, skaczemy na lianie, nie? Normalnie odpierdolimy Tarzanka. Teraz. O, pyk, lianka. Próbujemy oczywiście.
Wow!
Wow, wow, wow. O, i nam zadziałało.
Das verdient.
I nam zadziałało. Hmm. No cieszę się, bardzo się cieszę. Właśnie, właśnie to było to miejsce, które yy, mogło, ale nie musiało oczywiście, mogło, ale nie musiało być zbugowane. Okazało się, możliwe, że ta modyfikacja po prostu w późniejszych latach może dostała jakieś aktualizacje, przez co yy, naprawili te błędy, może poprawili te mechaniki. Teraz aktualnie nam na przykład wszystko działa. Wszystkie liany, łańcuchy i tam inne szmery, bajery. Nagle się okazuje, że my Że my wszystko, co chcemy użyć, wszystko tutaj działa, nie ma żadnego problemu. A materiały, które oglądam, e, zazwyczaj są z tam przy, kilka lat do tyłu, były nagrywane. Często też e, aktualnie to tak bardziej niemieckie, bardziej niemieckie materiały oglądam, żeby w ogóle się zorientować, co tu jest grane, nie? Modyfikacja, na koniec, na koniec jak przejdziemy, to modyfikację jeszcze zrobię takie podsumowanie. Powiem, powiem tak do końca, co <laughs> sądzę o tym. Modyfikacja wyszła na to, że jest um, dosyć stara. Nie wiem, czy to jest prawda, bo nie sprawdzałem. E, ale podobno z dwa tysiące, z dwa tysiące czternastego roku jest chyba ta modyfikacja. Czekaj, ja bym chciał z tobą...
No ty kurwa gnoju. Kurwa. Menelu. Szkieletowaty. O, dobra, mamy to. Mamy to, a to nie będzie najgorsza walka w naszym życiu. O nie. O nie, nie, nie. O nie, nie, nie. Ja się właśnie niestety, niestety na nasze nieszczęście się troszeczkę doedukowałem aż do samego końca modyfikacji. Tak naprawdę jesteśmy już na samiutkim końcu, tylko że <laughs> ostatnia walka to będzie walka z takim bossem, tym strażnikiem, co nam ta czarodziejka w poprzednim odcinku, ten jej duch w sumie tłumaczył, że to będzie super, super straszna walka i w ogóle ten przez dwa tysiące lat ten strażnik tam jest osłabiony, coś tam, coś tam. Szczerze wam powiem, jak y, oglądałem materiały właśnie z pewnego Niemca, y, który ogrywał tą, tą małą modyfikację, to powiem wam, że to jest tragedia, nie? <laughs> Naprawdę. On musiał się, on musiał się nieźle tam nagłowić i w ogóle, żeby to... Aha. To co, to jednak nie możemy? Albo do wody, nie? Mogę do wody skoczyć? Czekajcie, bo on używał ogólnie konsoli F osiem. No niby przeżyłem, ale co to za życie? Eee... A jak tu? Czekaj, tu jest basen, nie? A jak tutaj tak skoczę? A, okej. No właśnie mówię, bo yy, te jego materiały były sprzed kilku lat, to było zbugowane, on nie mógł użyć liany i on też F osiem po prostu sobie wrócił. Tak jak przeleciał na drugą stronę, żeby pójść po ten kamień, tak sobie po prostu tak samo wrócił. Dlatego tak mówię, dobra, skoro już tej konsoli mi się na przykład nic nie zbugowało, konsoli używać nie muszę, no to po co, nie? Po co, po co? Ty, czekajcie, bo ja kurwa idę w złą stronę. To jakoś, jakoś chyba tutaj trzeba było, ta? Jakoś chyba, tak, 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 tak. Coś, to coś w tych klimatach. Coś w tych klimatach. No mamy ten kamień. Powiem wam, że będę mentalnie nie jestem w ogóle przygotowany na tą walkę.
Z tego co się orientuję, to na pewno, na pewno mam więcej procent na kryta. No i mamy mistrzowski poziom, nie? Czyli będziemy troszkę szybsi. Nasz niestety niemiecki kolega, nasza inspiracja odnośnie tej modyfikacji yy, nie miała tego mistrzowskiego poziomu. No my też nie mamy level upa. Nie mamy żadnych mikstur. Yy, raczej chyba nie jesteśmy w stanie nic tutaj poradzić, tylko po prostu otwieramy te drzwi i lecimy. No to zobaczycie zaraz, o co chodzi. Ja spróbuję się skupić na walce z tym bossem, jest dosyć ciężka i ciężko jest wy- wyminąć jego ciosy. Spróbuję go zabić. Zrobimy sobie kilka, kilka podejść po prostu. Eee, I nie wiem, no w miarę, w miarę możliwości, w miarę możliwości będę po prostu będę próbował. Mhm, dobra, szybko, szybko i na temat. Aha, dobra, okej, okej, okej. No nic mi tu nie wyszło w pierwszej... Mhm, kryt, kryt dwadzieścia pięć punktów. A może to jest właśnie plan do ty... Oj, dostałem. Oj, dostałem jeszcze raz. Na boki cały czas? O, zasięgu mi zabrakło. Blisko był, żeby mnie uderzyć. Nie, nie, nie. U, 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 u. Skibidi dab, dab, yes, yes, yes. O kurwa. Jeszcze do tyłu. Yes, yes, yes. Whip, whip, skibidi dip, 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 dip. Yep, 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 yep. Skibidi łop, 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 łop. Yep, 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 yep. Widzicie, walka jest dosyć dziwna z nim. Troszeczkę... E, troszeczkę bym mógł powiedzieć, że taka metoda walki z nim jak... E, oj chuj. No i chuj. Mogłem zapisać w sumie. Dobra, jeszcze raz. No ale już, już coraz... Coraz więcej kumam. No niestety podstawą naszego życia w tej walce to są też kryty. Mamy, ja mówiłem, mamy y, szybszą, szybszy modyfikator walki. Możemy zadawać tych ciosów więcej w krótszym czasie. To jest na pewno nasz plus. Ja nie wiem, czy mogliśmy jakoś y, bardziej wybitnie wpłynąć na y, obrażenia zadawane temu naszemu oponentowi. Powiem wam szczerze, nie mam takich w ogóle informacji. Nie wiem, czy... Nie wiem, bo... Yy, ja odniosłem wrażenie, że mamy chyba najsilniejszą broń jednoręczną, jaką mogliśmy mieć po prostu w tej modyfikacji. To właśnie ten boski korzonek naszej koleżanki.
Wiecie co? Czekajcie. Szybki, szybki zapis. Jesteśmy już w połowie jego H P. Dobrze to wygląda. Wiesz, kurwa, martwiłem się o to, że będzie tak bardzo źle, ale nie ma wcale takiej tragedii. Nie ma wcale takiej tragedii z nim. Mm. Kurwa, zobaczyłem jego metodę walki. Właśnie na YouTubie u tego naszego niemieckiego kolegi. I powiem wam szczerze, że byłem, e, byłem lekko przerażony, nie? Byłem lekko przerażony. Mówię, kurwa, co to za, to za posrana ośmiornica jest w ogóle. No. Dziękuję wam bardzo w sumie za uwagę, ale jeszcze... A nie, jeszcze się nie żegnam, zapomniałem w sumie. Wyszło o wiele krócej niż myślałem. Spodziewałem się, że troszeczkę, troszeczkę dłużej nam to zajmie, będzie troszeczkę yy, ciężej, żeby zakończyć yy, tą malutką modyfikację. Mówię malutką, bo tak naprawdę w jednym takim odcinku dwójpółgodzinnym, może trzygodzinnym maksymalnie powinniśmy całą... O, przepraszam. Całą serię zamknąć. No niestety nie udało nam się to. Z jednej strony też wolałem troszkę więcej odcinków zrobić. Ja też tak liczyłem na dwa, góra trzy odcinki. Wyszło, że ten trzeci odcinek tak naprawdę jest najkrótszym ze wszystkich. No mówię, podejrzewałem, że też mi ta walka z tym potworem po prostu nie będzie zbytnio wychodziła. Oglądając ten materiał yy, walki po prostu różnych osób, kurwa, to myślałem, że to będzie o wiele cięższe. A okazało się, że dosyć szybko nauczyłem się metody jego ataków i nie było takiej tragedii. W ogóle co mogę powiedzieć o modyfikacji? E... Modyfikacja króciutka, kilka godzin gry. Mm, spodziewałem się troszkę może więcej po niej, patrząc nawet po głupich sklepach i po statystykach niektórych, to myślałem, że może nie o tyle, co będzie, no na pewno by była dłuższa trochę ta modyfikacja, może by miała mm, troszeczkę więcej potencjału rozwojowego, jeśli chodzi o postać, ale z drugiej strony tak myślę, że może specjalnie twórca tego nie robił, żeby jednak jakieś tam wyzwanie na końcu gry było.
Bo tak naprawdę no najcięższymi przeciwnikami no to co, no najpierw były te zębacze, później byli ci te szkielety w zbrojkach, a na końcu był oczywiście strażnik, który okazał się no nie do końca jakiś super potężny. Mimo że miał dużo punktów zdrowia, te obrażenia zadawane jemu też nie były jakieś porywające, no ale sześćdziesiąt procent nakryta i ta broń dała radę, nie? Dużo, dużo uników, dużo ciosów i było spoko. Fabuła modyfikacji moim zdaniem dosyć ciekawa, ma potencjał, nie wiem, czy ta modyfikacja ma jakieś tam party dwa czy coś w tym stylu, bo no niby pokonaliśmy tego strażnika, fabularnie tam się jakieś portale otworzyły, no moim zdaniem powinno być coś dalej, ale nie wiem, czy to było kiedykolwiek kontynuowane. No, mniejsza o większe, to niezbyt mnie to interesuje. Jakbym miał ocenić tak modyfikację, to moim zdaniem to takie, hmm, takie no sześć na dziesięć, jak miałbym być szczery. Pod względem, ale to już tak po podliczeniu wszystkiego, pod względem fabuł, pomysłu na fabułę, gameplayu, tego rozwinięcia całej tej mapy i tego wszystkiego, nie? Było bardzo dużo takich fajnych rzeczy, których nie widziałem do tej pory w innych modyfikacjach, ani przede wszystkim w samym oryginalnym Gothicu. To jest naprawdę dobre. Oglądając filmy tam sprzed iluś lat było bardzo dużo błędów. Okazało się, że ja się nie spo... wiedziałem, gdzie będą te błędy, co się będzie działo z tymi błędami. Okazało się, że, że takowe błędy dzisiaj w tej modyfikacji już nie występują. Fajnie, nie? Jestem bardzo zadowolony, jestem pozytywnie dobrze zaskoczony. Jak na krótką modyfikację uważam ją za bardzo dobrą. Może nie, no mówię, takie sześć na dziesięć, może nie, nie więcej, ze względu też na długość rozgrywki i na potencjał, który może, że tak powiem, nie został wykorzystany, nie? Ale dobra, dziękuję wam wszystkim bardzo za uwagę. Zakończyliśmy sobie serię z kolejnego mody- z kolejnej modyfikacji. Za niedługo ruszymy z, z czymś kolejnym, zobaczymy sobie z czym. Trzymajcie się, cześć!